Znajdujemy się na placu imienia marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie, niezwykle ważnym dla warszawiaków i Polaków miejscu. W oddali widać grób nieznanego żołnierza, pomnik, którego celem jest uczczenie pamięci poległych w walce o niepodległość naszego kraju. Pomnik, którego historia jest niezwykle bogata, a jej początki sięgają początku dwudziestego wieku. Pomysł upamiętnienia poległych w walce o niepodległość, poległych nieznanych żołnierzy narodził się we Francji. Inicjatorem pierwszego grobu nieznanego żołnierza na świecie był Francuz Fryderyk Simon, który podczas pierwszej wojny światowej stracił trzech synów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w Paryżu powstaje pierwszy na świecie grób nieznanego żołnierza, który upamiętnia tysiąc pięćset poległych żołnierzy w latach tysiąc dziewięćset czternaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Równolegle grób nieznanego żołnierza powstaje w Wielkiej Brytanii, a rok później pierwsze prace ruszają w Polsce. Grób nieznanego żołnierza w Paryżu był impulsem dla innych narodów i niemalże każdy naród zaczął stawiać tego typu monumenty. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku pojawiają się pierwsze projekty na grób nieznanego żołnierza, ale nie zyskują akceptacji w społeczeństwie. Dlaczego? Dlatego, że były za skromne. Polacy domagali się monumentalnego pomnika, który godnie uczci pamięć poległych w walce o niepodległość Polski. Pamięć setek tysięcy i Polacy uważali, że trzeba to zrobić godnie i musi to być pomnik monumentalny. trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku na polecenie prezydenta Stanisława Wojciechowskiego powstaje komitet. Komitet, który ma zająć się budową pomnika. Od tej pory władze apelują do Polaków, aby przeznaczali pieniądze na budowę pomnika, ponieważ państwo nie było w stanie go sfinansować. Apelowano między innymi o dobrowolne zrzeczenie się jednego procenta pensji, ale oprócz tego niewiele się dzieje. Prace nad pomnikiem grzęzną, nic o nim nie słychać, nie pisze o nim w ogóle prasa, nie piszą o tym media, władze również za bardzo nie zabierają głosu. To wszystko zmienia się rok później. drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku nieoczekiwanie pod pomnik księcia Poniatowskiego, który stał przed ówczesnym Pałacem Saskim, przyjeżdża ciężarówka. Z ciężarówki wyładowano płytę piaskowca, która, jak się okazało, była De facto poświęcona poległemu żołnierzowi w walce o ojczyznę. Tę płytę złożono u stóp pomnika księcia, księcia Poniatowskiego. Nikt nie wiedział, kto jest fundatorem tablicy, nikt nie wiedział, kto za to odpowiada i to było tajemnicą na najbliższe lata. Ale to stało się też impulsem dla władz, by rzeczywiście ruszyć z budową pomnika, by ruszyć w końcu sprawę grobu nieznanego żołnierza i tak się rzeczywiście dzieje. Rada Ministrów decyduje, że grób nieznanego żołnierza zostanie zlokalizowany w Pałacu Saskim. Rada Ministrów decyduje, że autorem pomnika zostanie Stanisław Ostrowski. Zdecydowano tak odgórnie, bez żadnego konkursu architektonicznego, ale szybko zabrano się do prac. Zdecydowano ostatecznie, że to kolumnada Pałacu Saskiego będzie tym miejscem, gdzie zostanie zlokalizowany pomnik. Wiadomo już było, że Stanisław Ostrowski będzie autorem grobu nieznanego żołnierza, ale powstał inny problem. Skąd wziąć prochy nieznanego żołnierza? Bardzo szybko rozstrzygnięto tę kwestię. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Ministerstwie Spraw Wojskowych odbywa się losowanie. Losowanie tak naprawdę pola bitwy, które będzie wzięte pod uwagę właśnie do sprowadzenia prochów nieznanego żołnierza. Te kryteria zostały bardzo ściśle określone. To musiało być pole, które było ograniczone przestrzennie, gdzie tak naprawdę miała miejsce wielka liczba poległych. Ta walka musiała przynosić chwałę i chlubę żołnierzom i nie mogła leżeć na terytorium wroga. Ostatecznie w wyniku losowania wybór pada na Lwów. I tak naprawdę to z Lwowa przybędą wkrótce do Polski szczątki nieznanego, czy prochy nieznanego żołnierza. dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku we Lwowie rozkopano trzy mogiły. Ostatecznie wybór padł na jedną z nich. Okazało się już po ekshumacji, że wybór padł na czternastolatka. To był ochotnik, który walczył w obronie Lwowa, miał przestrzeloną głowę i nogę, co potwierdził lekarz, i szybko okazało się, że rzeczywiście był ochotnikiem, co dodatkowo ma rangę symboliczną. Oficjalne przekazanie zwłok nastąpiło drugiego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku na Dworcu Głównym w Warszawie. I trumna z ciałem, trumna z prochami wędruje w kondukcie żałobnym do katedry Świętego Jana, gdzie czekali już, gdzie czekały już najwyższe władze państwowe z prezydentem, marszałkami Sejmu, Senatu, prezesem Rady Ministrów, gdzie odbyła się uroczysta msza święta. Później trumnę z prochami z katedry Świętego Jana przetransportowano tutaj, na plac Józefa Piłsudskiego w Warszawie, by uroczyście złożyć ją do grobowca. O godzinie trzynastej przy biciu dzwonów trumna zostaje opuszczona do grobowca. Pierwszy hołd oddaje prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Stanisław Wojciechowski, który złożył wieniec od narodu i zapalił znicz, wieczny znicz pamięci. Co ciekawe, premier Rzeczpospolitej Polskiej chciał podziękować autorowi grobu nieznanego żołnierza Stanisławowi Ostrowskiemu, ale ten Został odnaleziony gdzie indziej. Chciał uniknąć zgiełku, chciał uniknąć wrzawy, nie chciał męczyć się z tarczowymi reporterami. Zaprosił robotników, którzy wznosili grób Nieznanego Żołnierza, na uroczysty obiad. Grób Nieznanego Żołnierza bardzo szybko zdobył uznanie nie tylko warszawiaków, ale również krytyków. Był tłumnie odwiedzany przez mieszkańców stolicy, ale mieszkańców, mieszkańców również całego kraju. Doszło do tego, że czwartego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku musiała interweniować policja, ponieważ napierający tłum uszkodził łańcuchy, ale tak było tylko przez krótki czas. Później wraz z upływem czasu znaczenie grobu Nieznanego Żołnierza zaczęło maleć. Ludzie nie okazywali już należytego szacunku, bo w początkowym okresie nie można było jeść, nie można było palić, a okrycie głowy musiało zostać zdjęte. Później nikt już tego nie przestrzegał. Grób Nieznanego Żołnierza zaczął tracić na znaczeniu, zaczął być powoli zapominany. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku władze uznały, że, że grób Nieznanego Żołnierza musi przejść renowację, ale szyki pokrzyżowała druga wojna światowa. Grób Nieznanego Żołnierza ma szczególne znaczenie podczas okupacji wojennej. Polacy oddawali hołd poprzez proste uchylenie czapki, ale również, co było zagrożone karą śmierci, składaniem wieńców i kwiatów pod grobem Nieznanego Żołnierza. To wszystko ma miejsce podczas drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Ogród Saski i w ogóle ten teren staje się terenem nur für Deutsche, tylko dla Niemców, pod szczególnym nadzorem Niemców, gdzie Polacy tak naprawdę nie mieli wstępu. Ale pomimo tych restrykcji, pomimo tych ograniczeń, Polacy i tak znaleźli sposób, by oddawać hołd poległym żołnierzom i w święta państwowe składać tam kwiaty z narażeniem życia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wybucha oczywiście Powstanie Warszawskie. Warszawa jest niszczona. Nie oszczędza to też Pałacu Saskiego. Niemcy wiercą tysiące otworów w Pałacu Saskim, dochodzi do jego wysadzenia. Ale ostaje się kolumnada, kolumnada, która tak naprawdę została do dziś, którą możemy podziwiać za moimi plecami. To jedyny fragment Pałacu Saskiego, który został, który, prze-, który ocalał po wysadzeniu tego budynku przez Niemców. Co ciekawe, po odgruzowywaniu Warszawy w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku odkryto także, że tam też zostały nawiercone miejsca na dynamit. To też wskazuje na to, że to miało, to miejsce miało zostać wysadzone. Tak się nie stało i to powstaje, to, to pozostaje zagadką do dzisiaj, dlaczego Niemcy nie zdecydowali się wysadzić całości, całego Pałacu Saskiego. Jeszcze przed zakończeniem drugiej wojny światowej dowództwo Wojska Polskiego uznaje, że grób Nieznanego Żołnierza musi zostać odbudowany. Uroczystość odsłonięcia nastąpiła w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Wtedy grób Nieznanego Żołnierza został oddany w ręce warszawiaków. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku grób Nieznanego Żołnierza został uznany za zabytek. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w grobie Nieznanego Żołnierza złożono prochy z mogił katyńskich, a jedenastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Odsłonięto i przywrócono przedwojenne tablice na grobie Nieznanego Żołnierza. trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, w dwusetną rocznicę Konstytucji trzeciego maja, odsłonięto kolejnych czternaście tablic. piętnastego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku prezydent Andrzej Duda podczas Święta Wojska Polskiego odsłania pierwszą tablicę poświęconą żołnierzom wyklętym, żołnierza antykomunistycznego podziemia. Kolejna tablica na grobie Nieznanego Żołnierza pojawia się dziesiątego listopada dwa tysiące szesnastego roku w przeddzień Święta Odzyskania Niepodległości. trzeciego maja, piętnastego sierpnia, jedenastego listopada podczas świąt państwowych przed grobem Nieznanego Żołnierza następuje i ma miejsce uroczysta zmiana warty honorowej z udziałem ro-, wszystkich rodzajów sił zbrojnych. Znaczeniu grobu Nieznanego Żołnierza również przydaje fakt, że w protokole dyplomatycznym wpisano obowiązek odwiedzenia go przez delegacje, które składają tutaj wizytę, a więc to pokazuje, jak ważne to miejsce, ważne dla nas, dla Polaków, dla naszej historii, dla naszej tożsamości.